Oczywiście możemy zakrzyknąć: hej, kosmonauci, astronauci i ty, Elonie Musku, dajcie spokój z tym kosmosem. Ale czy ktoś nas posłucha? Przecież jest tyle ważniejszych spraw. Głód, wojny, epidemie, tym się zajmijcie. Tak możemy krzyczeć, ale nikt nas nie posłucha. Bo ludzie od zawsze próbowali ujarzmić to, co nieujarzmione, bez względu na koszty. 3 sierpnia 1492 roku w poszukiwaniu drogi do Indii wyruszył żeglarz znamienity Krzysztof Kolumb. Wśród zebranej gawiedzi, wszak to gratka nie lada, nie brakowało tych, którzy mówili: po co temu szalonemu Genueńczykowi ta eskapada? Przecież to pewna śmierć i pieniądze wyrzucone w błoto. Szalony Genueńczyk tego nie słyszał. W Kitty Hawk, w Karolinie Północnej, panowały świetne warunki do tego, żeby po raz pierwszy wznieść się w powietrze tym, co później nazwano samolotem. W grudniu 1903 roku bracia Wright dokonali tego. Pierwszy lot był nieporadny i trwał kilkadziesiąt sekund. Wśród zebranej gawiedzi, wszak to gratka nie lada, nie brakowało tych, którzy mówili: po co im to? Przecież to pewna śmierć. I pieniądze wyrzucone w błoto. Szaleni bracia nie słyszeli tego. Było ich wielu, począwszy od Ikara, Kopernik, Galileusz, Heweliusz, Giordano Bruno czy późniejsi eksploratorzy kosmosu. Dlaczego zajmowali się tym, co nie było najważniejsze? Odpowiedź jest jedna. Bo takie mieli marzenia. Bo ich wzrok sięgał dalej niż najdalszy widnokrąg. Bo świat jest w ciągłym ruchu, a porusza się dzięki tym, którzy nie potrafią wysiedzieć w ciasnych gorsetach nałożonych im przez rzeczywistość. A być może znali to mądre powiedzenie, że o niebo jeszcze nikt się nie rozbił. Dziękuję.